Cześć, mam na imię Aneta i zajmuję się nowoczesnym cateringiem. A ponieważ zbliża się czas obfitujący w okazję do wspólnego biesiadowania, pokażę Wam dziś krok po kroku, jak przygotować czekoladowe trufle, idealne na eleganckie spotkania. Na początek rozpuszczę czekoladę w kąpieli wodnej. Zwróćcie uwagę na to, żeby czekolada rozpuszczała się delikatnie i powoli. Powinna być gładka i kremowa. Teraz możecie na chwilę odstawić ją z ognia i zająć się śmietaną. Pamiętajcie o tym, żeby była dobrze schłodzona, w przeciwnym razie może Wam się nie ubić. W trakcie ubijania do śmietany dodajcie cukier puder. Śmietana jest już ubita. Teraz możemy ją podgrzać. Nie traktujcie śmietany zbyt wysoką temperaturą. Jest bardzo kapryśna. Trzeba powoli doprowadzić ją do wrzenia. Pojawiły się bąbelki. To najlepszy dowód na to, że śmietana jest już wystarczająco gorąca. Teraz dodajemy gorącą śmietanę do czekolady, cały czas ją ubijając. Gdy śmietana idealnie połączyła się z czekoladą, możemy stopniowo zacząć dodawać do niej masło. To jest konsystencja, jaką nam chodzi. Nadszedł czas na wzbogacenie smaku. Ja bardzo lubię, kiedy trufle mają alkoholowy posmak. Dlatego dodam do nich brandy i świeżo startą skórkę z pomarańczy. Masa jest już gotowa. Teraz trzeba schować ją do lodówki na przynajmniej 2 godziny. Po 2 godzinach wyciągamy masę z lodówki. Delikatnie zgęstniała. Do formowania trufli możecie użyć łyżki do lodów albo zwykłej łyżeczki. Jeśli chodzi o dekorację, pełna dowolność. Ja wykorzystam kokos, klasyczne kakao i puder z buraka, który przygotowuje się bardzo łatwo. Wystarczy upiec w piekarniku buraka pokrojonego na cienkie plastry, a później roznieść w moździerzu. Nie zniechęcajcie się, jeśli nie wyjdzie Wam idealny kształt trufla. Dzięki temu widać, że są domowe i własnej produkcji. Ponieważ masa jeszcze całkiem nie zgęstniała, dodatki bardzo łatwo się do niej przyczepiają. Proponuję trufli nie robić zbyt dużych. Mają bardzo intensywny smak i mały kęs wystarczy. Jak widać, robienie trufli to nie jest czysta robota, ale daje dużo przyjemności. Myślę, że z powodzeniem można zaangażować do niej najmłodszych. Nie wiem jak Wam, ale mi tak przystrojone trufle przypominają różnokolorowe sylwestrowe kreacje. A na Sylwestra ten deser jest idealny. Przygotowuje się go szybko, robi duże wrażenie i można go przez kilka dni przechowywać w lodówce. Jeśli jednak nie macie czasu na kulinarne przygotowania, a chcecie zaprosić znajomych na Sylwestra, zajrzyjcie na stronę Cook for You do zakładki blog. Zapraszam. Tak przystrojone trufle przypominają. W sumie powinna mówić pralinki. Moglibyśmy to jeszcze raz nakręcić zawsze jak mówię trufle, mówić pralinki? Żartowałam.